Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Kochani, w tym odcinku będzie jesienny smalec na bogato. To znaczy ja go tak przechrzciłem, bo w przepisie, który rzucił mi się na TikToku, szanowny kolego, nie wiem jaki ty tam miałeś nick, bo mi to przeleciało, zrobiłem tylko screen składników i nie mogę cię teraz znaleźć, żeby cię jakoś wspomnieć o tobie, jak ty tam się nazywasz. U ciebie to był dżem ze świni, a u mnie będzie jesienny smalec na bogato. Wydaje mi się, że dlatego będzie to pasowało, ponieważ mamy grzyby, w smalcu grzyby, one już się moczą i mamy śliwki. Te śliwki to są zrobione, wędzone przeze mnie. Tak jest, ja je robiłem.
Są na kanale.
Ach, boż. Tak, są na kanale. Słuchajcie, składniki wszystkie, jeśli chodzi co do grama, patrzcie, słoninę kupowałem i co do grama musiała być cięta, żebym miał równo 800 gramów. 800 gramów właśnie słoniny, 200 gramów boczku bez skóry wędzonego, kiełbasa drwala. Tak, przy okazji zupełnie kiełbasa drwala.
Ale ten boczek jest ze skórą.
Tak, zetnę skórę z niego. Jest nieco więcej, czyli obliczyłem sobie, że po odjęciu skóry będzie 200 gramów. Chciałaś mnie zaskoczyć, czy co?
Nie, tylko tak się zdziwiłam, że mówisz, że bez skóry, a ja tam widzę skórę.
Cebula, 150 gramów. Jeszcze do cebuli. Cebule były podane dwie, tam u Ciebie, kolego, i w tym przepisie, jak robiłeś, były dwie małe, więc ja dam jedną dużą. To na to samo wyjdzie, prawda? Prawda. Śliwki, grzyby suszone, które już nam się moczą, 150 gramów i 150 gramów śliwek wędzonych. Oczywiście jeszcze będzie łycha miodu i przyprawy. Przyprawy to później Wam pokażę. Co robimy teraz? Teraz musimy pokroić słoninę i zacząć ją wytapiać. Później boczek, kiełbacha, cebula. To ja Wam będę później w trakcie to wszystko mówił. Zanim jeszcze zaczniemy sobie to przetapiać, musimy spróbować kiełbasy drwala. Bo kiełbasa drwala z butów wywala. Zobaczcie, jak ona wygląda w przekroju. Słuchajcie, od Łukasza Żbikowskiego, ZPM Żbikowscy. Kiełbasa drwala. Coś pięknego. Niesamowite. Oczywiście w Polomarkecie. Dobra, ja sobie to odłożę. Kiełbasy 200 gramów.
Kroimy drobno do garnuszka, mały ogień i wytapiamy. Słuchajcie, słonina już skwierczy. Trochę się tego nakroiłem. Po kolei pokaż może, co tam jest. Zaczynając od waszej lewej, czyli cebula. Tu jest drwal plus boczuś wędzony i tu są śliwki suszone, wędzone. A teraz kroję grzyby. Grzyby leśne, więc ciekawy jestem. Bardzo jestem ciekawy smaku tego końcowego, bo tak naprawdę na bogato, nie?
No, ja to bardziej jestem ciekawa, to specjalnie to zrobiłeś, bo wiesz.
Ty to masz nagrywać, ja ci powiem, jak smakuje.
A,
I oczywiście grzyby, bo one by się moczyły, muszą nam dobrze odcieknąć, żeby do wytopionego smalcu, tego tłuszczu, nie włożyć mokrych, bo będzie kuchnia do mycia.
i tak będzie.
Nasza nowa kuchnia.
Umyjesz wszystko. Mam kuchnia to jak kuchnia się umyje, ale sufit
Dobra, pociachałem. Patrz, jak ładnie pociachałem. I przełożę sobie na sitko. W tej miseczce na dole się moczyły, a tu będą nam ociekały. I teraz po kolei. Najpierw powędruje kiełbacha z boczkiem, później cebula, później śliwki i grzyby, a potem cała reszta, czyli łyżka, no to potem wam powiem. Nie wytapiamy do końca, tak jak teraz wystarczy w zupełności, bo również z kiełbasą, z boczkiem będzie nam się to wszystko razem cały czas topiło. Więc jakbyśmy teraz mieli tak, że już byśmy mieli wytopione do końca, to później, jak będziemy resztę rzeczy dodawać, to byłaby nieco lipa. I dalej chwilę, moment, aż kiełbasa i boczek zacznie ładnie się rumienić i reszta składników. I cebula. Pokaż może cebulę. Operatorka mojego nadzwyczajnego telefonu. I teraz 3 minutki i dodajemy grzybki i śliwki. Oczywiście trzeba pilnować, żeby nam się cebula nie parzyła. U tego kolegi na... Co?
nie paliła, nie parzyła.
Nie paliła, tak powiedziałem. U kolegi na tym filmiku on wyłączał po tym, jak dodał cebulę. Ja wyłączał nie będę, bynajmniej od razu. Chwilunia, momentunia i grzybki i co? I śliwki. Słuchajcie, dopiero co wyłączyłem, a to jeszcze tutaj parkocze. Teraz śliweczki. Pokaż te śliweczki może. Kroimy na takie małe kawałeczki. Jak wszystko. Trochę się namachałem, no ale co? Mam nadzieję, że smak będzie nieziemski. I grzybki. Grzybki odsączone. Proszę pokazać. Sam pewnie te grzyby zbierałem.
Na pewno.
Na 100%. Nie słychać cię i tak.
Trochę słychać.
Próbuję tam swoje takie te... Wiesz, ty się nawet na grzybach nie znasz. Powiedz prawdę.
Wystarczająco się.
Tak.
Na jednym grzybie bardziej.
Powiedziałeś na mnie grzyb?
Chyba ty. Patrzcie, i teraz, jeśli chodzi o śliwki, nabiorą wilgoci z tego całego, tak mi się bynajmniej wydaje. Jeszcze chwilę nam tutaj to pobędzie w tym tłuszczyku. Odstawiamy w chłodne miejsce i jak już lekko to stężeje, dodajemy łychę miodu. Tam w przepisie, ja postaram się odszukać tego kolegę i przy degustacji Wam wspomnę, kto to jest. Jeszcze była pietruszka świeża, ale pietruszki świeżej ja nie dam, dlatego że wydaje mi się, że to nie będzie takie trwałe nawet, jak to byśmy dali.
Tobie się wydaje, czy mnie się wydaje?
Mnie się wydaje, nie słychać cię, nie próbuj tutaj przybijać się. Czyli będzie tylko łyżka miodu, pieprz, sól i rozmaryn. Ale to jeszcze momencik i Wam to wszystko pokażę. Odpaliłem od nowa taki dosyć gęściutki. Kurczę. Piękna rzecz. Musimy dać rozmaryn do takiego gorącego. Jest to rozmaryn suszony, oczywiście premium. I taka duża łycha na tą ilość, co tu jest. Pięknie pachnie. I to on podobno tutaj daje tyle w tym. Pokaż to, ile ja daję. Tyle. Tyle, ile było w przepisie, tyle daje. Czyli to jest jedna rzecz. Za chwilę sobie to przemieszam. I też jeszcze w tym momencie dam pieprz czarny, drobno mielony, dlatego że sól dodamy nieco później. Pokaż pieprz. Tak jest. Jak nam troszkę przestygnie, bo będziemy musieli to wysmakować. Tego pieprzu to jest duża łyżka, powiedzmy pół takiej dużej łyżki. Należy pamiętać o tym, że i kiełbasa, i boczuś były słone, więc dlatego słoność, sól zostawiamy na koniec razem z miodem. Czyli z miodu będzie taka słodycz, a z soli, no to wiadomo, słoność. I dalej, chwilunia, momentunia, gotujemy, gotujemy, wytapiamy, podsmażamy, mieszamy. Dobra, starczy tego grzania, teraz wyłączamy. I na razie tu będzie to stało na naszej nowej kuchni. Oczywiście co chwilę trzeba to przemieszać, żeby te skwarki, te grzyby, te śliwki, wszystko nam się ładnie, równomiernie rozprowadziło. I jak już będzie na tyle chłodne, żeby można to spokojnie spróbować, wtedy miód i sól. No i potem oczywiście do pełnego wystudzenia i gotowe. Zapach w całym domu. Może pokażę, jak to wygląda. Jeśli chodzi o temperaturę, to już można tego spokojnie spróbować. Ale nim zanim soli, próbowałem, nie ukrywam, soli trochę trzeba, ale nie za dużo. Tej soli tu mam malutka jedna łyżeczka. To jest oczywiście kwestia indywidualna, jeśli chodzi o sam smak. Teraz tutaj przeteguję.
Ciepło jeszcze jest. Ten rozmaryn. Operatorka nie wzięła mikrofonu i bo się śpieszy. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Masz, możesz powiedzieć ciepłe słowo o mnie.
O tobie mam ciepłe słowo powiedzieć?
Tak. I łyżka miodu. Słuchajcie, w tym przepisie było, że miód dobrej jakości. Lepszej jakości od tego miodu nie ma, dlatego że jest to miód od takiego pana, który tu niedaleko ma pszczoły. I to jest właśnie taki miodzik nie sztuczny, tylko nie wiem, może lipowy. I teraz ten miód tak zrobimy, żeby tą łyżką go rozbełtać, bo jeszcze jest to ciepłe, jak wspomniałem, i żeby ten miód nam się ładnie rozprowadził, dodał jeszcze więcej słodyczy. Tak to, kochani, będzie wyglądało. Uważam, że soli wystarczająco, miodu wystarczająco. Teraz będę to rozbełtywał porządnie. No i czekał do porządnego wystudzenia i już chyba będziemy się widzieli dopiero na teście, jak to nam wszystko ładnie, pięknie stężeje.
Zaraz popsujesz, znając ciebie.
Pod którym jest? Słuchajcie, na początku Michał Mirlak. To twój przepis. Pozdrawiamy Ciebie serdecznie. I to jest dla tych wszystkich osób, które będą miały jakieś ale, że zrobiłem z czyjegoś przepisu, a nie powiedziałem z czyjego, a więc to z twojego, Michale. Zobacz, jak to wygląda. Ja to dałem w takie kubeczki, ominąłem pietruszkę. Jak to się gotowało, możesz powiedzieć.
Mogę powiedzieć, tak potwierdzam, że specjalnie to zapachu.
Co specjalnie?
No zapachu robiłeś.
Boże, ten rozmaryn do tego. Zobacz, jak to wygląda. Coś pięknego. Te grzyby, śliwki. Naprawdę super połączenie. Nigdy w życiu bym nie pomyślał. I ten miód w ogóle. Taką słodycz to wniosło do tego. Próbowałem, nie ukrywam. Zobaczmy, jak to... Bo to jeszcze jest już, że tak powiem, smarowne, ale jeszcze jest świeże. Ale patrzcie. Akcent. Tu śliweczka, tu grzybuś. Oj Boże. Niesamowite. O, proszę. To on. Jak to jest? Niuchnij.
Piękne.
<laughs> Kurczę, i to mi przypadkowo wpadło.
Czyli dzisiaj nie będę spała w nocy?
To jest właśnie to, od czego cię będzie bolał żołądek. Przepyszny. Normalnie jakie połączenie smaków. Rewelacja. No. Rozmaryn tak samo bardzo czuć. Ale jest okej. Słodycz jaka. Mhm. I te śliwki. Super, naprawdę. A, wiem. Kiełbasa drwala. Przecież tu. Wszystko jasne.
Już wszystko jasne.
No jo. Przepyszota. Zróbcie sobie. Oczywiście można by do tego ogórka kiszonego, ale uważam, że nie ma sensu.
Znaczy ja nie wiem, czy pasuje do tego ogórek.
Za dużo jest tych wszystkich pysznych rzeczy innych. Rewelacja. Kurde, śliwka, jak śliwkę fajnie czuć. Jak się trafi.
A to na pewno dlatego, że to twoja śliwka wędzona.
A jo, to ja robiłem przecież te śliwki. Zapraszam na odcinek.
A grzybki moje jak czuć?
No to ususzyłaś i to przecież ja je namaczałem. No to zwykle na grzejnik położyła suszone grzybki, to mi coś.
Na grzejnik.
O.
Mogłeś wziąć te swoje z grzejnika właśnie.
Faktycznie.
No.
Są tam. Pyszne. Zróbcie sobie. Nie mój przepis, ale ja to zrobiłem na YouTubie. Kolega zrobił to na TikToku i chyba na Instagramie. Mhm. Ale może nie każdy ma TikTok, Instagram, ale może ma YouTube, więc na YouTubie macie, jak go nazwać? Jesienny smalec na bogato. Hmm? Co ty na to? O, co ty na to?
Poeto.
<laughs> Tak. Tak się będzie nazywał. Grzyby, śliwki, miód, wszystko idealnie pasuje. Polecam. Przepysznie. Słuchajcie.
Nie zamykaj.
To jest dla wszystkich tych, którzy myślą, że nie karmię żony. Nie zamykaj.
Każdy, kto mnie widział, to wie, że tak nie jest.
Wierzę sobie, nie dasz krzywdy zrobić.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Słuchajcie, jeśli film się podobał, zostawcie łapę w górę, komentarz, co sądzicie o takim połączeniu smaków do takiego smalcu. Oczywiście przyprawy, rozmaryn i wszystko niezbędne do zrobienia wyrobów domowych kupicie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu Jelux Polska macie w opisie pod filmem. Razem z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10, pisanych drukowanymi łącznie. Niesamowite. Social media nasze. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Kochani, jesienny smalec na bogato. Co wy na to? Pozdrawiamy, polecamy, polecamy, pozdrawiamy, cześć.